Cześć kochani, witam Was serdecznie w Zrób to Sam. Pokażę Wam dzisiaj bardzo ładny, przytulny szalik w bardzo ładnych kolorach. Zrobiłam go we wzór w pęczki i to pęczki z siedmiu pętelek. Bardzo łatwy wzór. Użyłam dużego szydełka, jest to dziewiątka, a jakiej włóczki użyłam i jak go zrobiłam, zaraz Wam wytłumaczę. Do zrobienia tego szalika użyłam dużego motka w pięknych kolorach, które przypominają jednorożca. To jest włóczka Caron Chunky Cakes. Tu, tutaj jest informacja, że nie zawiera wełny i produktów zwierzęcych. Zalecane szydełko to ósemka. Ja użyję dziewiątki, bo nie mam ósemki. Włóczka w całości składa się z akrylu, dwieście osiemdziesiąt gramów to dwieście siedemdziesiąt jeden metrów. Tak to wygląda hmm, tutaj. Tak wygląda etykieta z przodu i z góry tak. Jest to włóczka farbowana, bez węzełków w środku. Naprawdę fajna, gruba, zimowa włóczka. Wyciągam sobie środek. Mam już moją nitkę początkową. Zrobię nieparzystą liczbę oczek łańcuszkowych. U mnie to będzie trzynaście oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. No i mam już łańcuszek, to jest szerokość mojego szalika. I teraz dodaję trzy oczka dla wysokości. trzy, czyli razem mam szesnaście. Nawijam nitkę na szydełko i wbijam się w czwarte oczko na łańcuszku, licząc od szydełka. Wbijam się, przeciągam nitkę, mam trzy pętelki. Znowu nawijam nitkę i wbijam się w to samo oczko. I teraz mam pięć pętelek. I to samo jeszcze raz. Nawijam, wbijam, wyciągam i mam siedem pętelek. Dużo tego jest na szydełku. Przeciągam nitkę przez wszystkie pętelki i dodaję oczko łańcuszkowe.
I tak powstał pierwszy pęczek. Dalej opuszczam jedno oczko na łańcuszku, nawijam nitkę, wbijam, wyciągam nitkę, trzy pętelki, nawijam, wbijam, mam pięć pętelek, potem to samo i siedem i przeciągam i jeszcze raz oczko łańcuszkowe. I już mam dwa, dwie paczuszki. Na dole znowu pomijam jedno oczko i robię dokładnie to samo. Siedem pętelek, przeciągam, dodaję oczko łańcuszkowe i trzeci pęczek jest gotowy. I tak będę szydełkować do końca rzędu. Pomijam oczko na dole, nawijam nitkę, wbijam, wyciągam, nawijam, wbijam, przeciągam, nawijam, wbijam, przeciągam i przeciągam przez całość, przez siedem pętelek. Pomijam oczko na dole i powtarzam. I teraz mam gotowy pierwszy rząd. Widzicie, że dzięki tym siedmiu pętelkom na szydełku powstał dość gęsty ten wzór, a te pęczki są naprawdę duże i puszyste. No, tutaj już mam całość skończoną. Jest bardzo puszyście, bardzo grubo i o to chodzi. Dodaję teraz trzy oczka dla wysokości. Obracam robótkę i dalej szydełkuję pęczki po prostu między pęczkami z poprzedniego rzędu. Zawsze robię siedem pętelek i przeciągam, dodaję oczko łańcuszkowe i znowu to samo. W te miejsca, gdzie są luki z pierwszego rzędu, tam tworzę nowy pęczek. I znowu siedem i przeciągam przez siedem. Jestem już prawie na końcu rzędu, bardzo szybko się to szydełkuje. Jak widzicie, ostatni pęczek robię wokół tego łańcuszka tutaj. Możecie zobaczyć, jak to wygląda w całości, kiedy już prawie ten rząd drugi mam skończony.
Zawsze robimy ten ostatni pęczek jakby przy tym łańcuszku na końcu. Tak to wygląda teraz. siedem i tu też cztery, pięć, sześć i siedem. siedem pęczków w jednym rzędzie. Bardzo puszyste i duże pęczki widzicie. Taka jest wysokość po dwóch rzędach i teraz będę dalej szydełkować, a potem znowu Wam pokażę, co wyszło. A wyszło tak. To już jest rzeczywiście duży kawał szalika. Widzicie, że się pięknie rozwija. To jest super przy takich dużych motkach włóczki, że nie trzeba, nie ma problemów ze zszywaniem różnych kolorów włóczki. Można spokojnie zrobić coś dużego bez konieczności zszywania tych różnych kolorów. Mam jeszcze mały motek. Właściwie pozwijałam ją sobie, bo szydełkowałam do końca i zrobił się ten motek taki cienki. Mam tu jeszcze trzy kolory, w środku jest fioletowy. Mam już ten kolor na szaliku też. Poza tym jest jeszcze trochę białego i różowy. Teraz będę szydełkować, aż mi się skończy ta włóczka. No i już mi został teraz tylko ten krótki kawałeczek nitki. Przeciągam nitkę przez siedem pętelek. Przeciągnęłam. Wyciągam teraz sobie nitkę. Pozostaje mi ją już tylko przeszyć, tak jak nitkę początkową. O. Zmierzyłam ten szalik na długość i to jest około sto osiemdziesiąt centymetrów, czyli naprawdę jest długi. Może być noszony zawinięty wokół szyi. Jeżeli chodzi o szerokość, to u mnie wyszło dwadzieścia centymetrów na te trzynaście pętelek mniej więcej. Jest bardzo puszysty. Zobaczcie sobie z boku, jaki jest gruby. No i ładne kolory. Mam nadzieję, że nagranie Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajki. Możecie też subskrybować mój kanał, dzielić się ze znajomymi, włączyć powiadomienia, a wtedy na pewno żaden nowy filmik Was nie ominie. Do zobaczenia w Zrób to sam!